Od dwudziestu pięciu lat wspólnie z sojusznikami budujemy bezpieczeństwo naszych obywateli. dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Polska stała się członkiem NATO, najsilniejszego sojuszu polityczno-wojskowego świata. Trud, wysiłek i poczucie odpowiedzialności sprawiły, że Polska odgrywa w sojuszu znaczącą rolę. Współtworzymy środowisko bezpieczeństwa, pod wspólną flagą angażując się w operacje i misje NATO. Już siedemdziesiąt pięć tysięcy polskich żołnierzy i osób cywilnych wsparło dotychczasowe wysiłki organizacji. Staliśmy się armią profesjonalną i gotową do globalnych wyzwań jutra. Nasza determinacja i profesjonalizm sprawiły, że zmieniło się postrzeganie Polski na arenie międzynarodowej. Przyspieszył też proces modernizacji naszej armii. W rodzinie NATO zaczęliśmy się wyróżniać. Wiarygodność i gotowość Polski do działania stanowią fundamenty sojuszniczej solidarności. Transformacja Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej to ludzie, ich wyszkolenie i kompetencje. To także sprzęt. Dzięki NATO zrealizowaliśmy wiele programów inwestycyjnych w sektorze infrastruktury obronnej, lotniska, centra szkolenia bojowego, magazyny uzbrojenia i logistyki. Jako odpowiedzialny partner uczestniczymy w podejmowaniu kluczowych decyzji dotyczących bezpieczeństwa i obronności. Nasze zaangażowanie nie słabnie, szczególnie w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainie. Polska postrzega globalny system bezpieczeństwa także z perspektywy własnej odpowiedzialności za jego wzmacnianie. Jesteśmy liderem w sojuszu wydatków na obronność. Z wymaganych przez NATO dwa procent P K B nasz kraj w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeznaczy ponad cztery procent P K B na obronność. dwadzieścia pięć lat członkostwa w NATO to okres wszechstronnej korzyści dla narodowego bezpieczeństwa i stabilności międzynarodowej. Dziękujemy, że jesteście z nami w służbie demokracji, bezpieczeństwa i pokoju.